<clears throat> Witam Państwa na kanale Paraguay Live. Dziś omówimy temat, który dotyczy każdego z nas. A chodzi o zadłużenie Polski. Pozwolę sobie przytoczyć cytat z portalu TVN24 dotyczącego w tym przypadku biznesu i proszę zobaczyć. Resort Finansów przekazał, że państwowy dług publiczny, czyli PDP, liczony według metodologii krajowej, na koniec trzeciego kwartału, chodzi o trzeci kwartał 2024 roku, wyniósł 1 bilion 498 miliardów złotych. Wzrost o 2,9%. Kwartał do kwartału to wzrost o plus 41,7 miliarda złotych. W porównaniu z końcem 2023 roku PDP wzrósł o blisko 170 miliardów złotych. Co Państwo o tym myślicie? To są ogromne liczby długu publicznego. Jeżeli macie Państwo jakieś swoje uwagi, bardzo proszę o komentarze. Tutaj jesteśmy razem po to, aby pewne kwestie wyjaśnić. Następny punkt, który chciałbym podkreślić, to jest, jak Polska wypada na tle innych krajów. Trzeba zadać sobie to pytanie. Czyli na tle Europy nasz dług, czyli polski dług publiczny w stosunku do PKB wynosi 60%, co stawia nas poniżej średniej Unii Europejskiej, wynoszącej, no jak Państwo myślicie, 81,5%, co moim zdaniem nie świadczy dobrze o pozycji krajów europejskich. Dla porównania Niemcy 62,9 PKB, Francja zaś 98,1% PKB. Średnia strefa euro natomiast 88,1% PKB. Czyli Polska teoretycznie radzi sobie lepiej niż średnia. Ale tempo wzrostu długu może budzić pewne obawy. Jakie jest Państwa zdanie na ten temat? Czy uważacie, że się nic nie dzieje, czy jednak będąc w Polsce zauważacie, że dzieją się rzeczy, które normalnie nie powinny się dziać? Mówię o pewnych podwyżkach cen. Tutaj jeszcze przytoczę taki wykres, tabelkę z Ministerstwa Finansów dotyczącego długu. Stan na koniec trzeciego kwartału 2024 roku. I proszę zwrócić uwagę, jeżeli zaczniecie Państwo śledzić tą tabelkę od lewej strony, to tutaj mało widoczny, zaczynamy od 2001 roku. To była kwota niecałe 300 miliardów złotych i przesuwając się przez następne lata możemy zauważyć, iż dług ten praktycznie z roku na rok rośnie. I główny przełom możemy zauważyć tutaj w 2020 roku i potem do końca 2024 roku osiągnął kwotę prawie 2 bilionów złotych. To jest kwota, która naprawdę szokuje. I pytanie tutaj do Państwa, kto ma za to płacić, a przede wszystkim z czego? Z czego realnie te pieniądze mają być zwracane? Nie wiem, jak to wygląda Państwa zdaniem w Polsce. Czy zauważyliście, że kredyty są coraz droższe i że praktycznie całe zakupy czy cała inwestycja staje się mniej rentowna z tego powodu? Podsumowując i podam Państwu moje spojrzenie na te punkty, czyli z mojego punktu widzenia dług publiczny To narzędzie, które może być pomocne, ale jeśli rośnie za szybko, zbyt szybko, może prowadzić do poważnych problemów. Czy jest się czym martwić? Jak Państwo to widzą w Polsce, z polskiego punktu widzenia? Ja uważam, że Polska nie jest na skraju bankructwa. Jeszcze nie, ale z pewnością warto obserwować sytuację. I teraz pytanie do Was, do Państwa. Co o tym sądzicie? Czy zadłużenie faktycznie jest problemem? Czy to według Państwa naturalna konsekwencja rozwoju kraju? Proszę dać znać w komentarzach. Jeśli podobało się to wideo, zostawcie lajka i suba. To pomaga naturalnie w rozwoju kanału. Dziękuję za poświęcony czas i jestem naturalnie zainteresowany Państwa komentarzami pod wideo. Do zobaczenia, do następnego wideo.